Cześć widzowie, z tej strony TheZinher, a dzisiaj w tym odcinku wam przedstawię najlepsze dodatki do broni, które doszły w tym sezonie, więc zaczniemy od dodatków na Gunsmith, czyli ogólnie tak się nazywają Gunsmith. Więc czemu zacząłem od tej broni? Bo na tej broni w sumie są wszystkie dodatki do w sumie SMG i chyba do Rifle, a to zaraz sprawdzimy. Więc tak, zaczniemy od Barrel, czyli od dodatków. Ja dla mnie najlepszym dodatkiem to jest IKM Integral Suppressor, czyli to jest tłumik, który zmniejsza hałas waszego strzelania i dodatkowo macie większą kontrolę nad strzałami, czyli kulki, które lecą w przeciwnika. To jest lepsza kontrola, to też jest fajne. I drugi dodatek, który jest też dobry w tej części tej broni, to jest OWC Markman. To wam daje lepszą oczywiście, tak, ten pierwszy item, lepsza kontrola strzałów, większe obrażenia na dystans i lepsza kontrola broni, jak strzelacie. Czy lepszy recoil, to też jest spoko, ale oczywiście macie mniejszy movement, wolniej przybliżacie broń. To jest ta różnica między tym, ale to są dwa najlepsze przedmioty, które wam polecam. Bo ten, to może powiedzieć, jest typowo pod szybkość. Też jest spoko, jak ktoś lubi bardzo dużą kontrolę nad, że jeśli ktoś lubi kontrolować recoil, no to jest coś dla niego, ale ogólnie dla takich average players dwa najlepsze dodatki do tej broni. Następny stock. Stock. Na stock najlepiej dać no stock, to jest najlepszy dodatek, tak jak dla mnie. Z tego względu, że to daje wam szybkość przybliżania i movement lepszy. Te poszczególne, czyli ten też jest ok, ten tutaj też jest ok. Ten off skeleton stock też jest ok, ale to jest różnica ta, że macie wtedy mniejsze poruszanie się, wolniej się poruszacie, ale też jest spoko. I jeszcze jeden, tu jest w sumie trzy są najlepsze attachmenty na ten stock, to są oczywiście no stock, OC Skeleton Stock i ten RTC Steady Stock. Z tego względu, że macie NC Steady Stock, bardzo dużą kontrolę nad bronią, ale wolniej się ruszacie, jak ktoś woli. Jak niektórzy wolą po prostu bardziej defensywnie grać, no to jest dla nich najlepszy dodatek do tej broni. A jak ktoś lubi podjeżdżać ludzi, no to tutaj jest oczywiście No Stock albo OWC Skeleton Stock. Też to są dwa najlepsze itemy, jak chcecie podjeżdżać ludzi bardziej agresywnie. A jak ktoś lubi defensywnie grać, no to jest to najlepszy attachment dla niego, czyli RTC Steady Stock. Laser. Na laserze oczywiście dużo osób poleca OC Laser w Tactical z tego względu, że to daje bardzo dużą kontrolę nad strzałami i jeszcze to dopiero jeszcze szybciej się poruszacie, bo to bardzo dużo daje mobility, ale tu jeszcze jeden item, który daje większą mobility, ale mniejszą kontrolę nad bronią. I tak naprawdę ta różnica między tymi Brońmi jest, znaczy nie brońmi, tylko dodatkami. W sumie to jeszcze wam dodaję to, że możecie szybciej się poruszacie, kiedy strzelacie. Chyba chodzi o slide, nie jestem do tego pewien. Hip fire to jest chyba skok i wtedy jak strzelacie, nie jestem pewien, ale to chyba o to chodzi, jak dobrze pamiętam. Są dwa najlepsze dodatki. Jak ktoś lubi grać typowo pod full mobility, czyli full szybkość, bo OWC laser to jest, dużo osób używa, ale to jest najlepszy z wszystkich, ten OW laser. Jak ktoś lubi typowo pod tylko szybkość, no to polecam ten ostatni, bo to jest bardziej pod większą kontrolę nad bronią, ten OWC Laser Tactical. Underbarrel. Powiem tak, najlepsza rzecz na tym to jest Stick foregrip. Daje wam kontrolę nad bronią, macie vertical recoil control, to jest dobre. I kontrolę nad strzałami, że nie latają na boki tak jak to niektórzy robią, że idą full. Jak na przykład byście poszli full mobility, czyli największa szybkość, no to wam wasze strzały tak latają po bokach, że to jest masakra. I drugi dodatek, który najlepszy jest na tym, to jest oczywiście Ranger Foregrip, czyli macie większą kontrolę nad bronią i mniejszy recoil jest wtedy. I to jest bardziej dla ludzi, którzy lubią grać defensywnie. Wtedy macie mniejszy zoom, czyli wolniej się poruszacie i wolniej przybliżacie broń. Są dwie rzeczy, które się różnią pomiędzy tym Strike Foregrip i Ranger Foregrip. Są dwie różnice między tymi rzeczami. Dużo ludzi oczywiście używa takie rzeczy jak magazynek zwiększony, a jak dla mnie najlepszy jest ten 40 round fast round albo 40 round Extreme Mag, ale Extreme Mag zawsze bardziej was spowalnia i to jest dla graczy, którzy naprawdę lubią mieć dużo amunicji i bardzo, bardzo grać defensywnie, to polecam ten, a jak ktoś robi po prostu podjeżdża typowo, tak ja na przykład to robię na filmach, no to polecam ten. Plus dużo pro playerów używa ten sam attachment i ja też go używam i to jest jeden z lepszych. I ostatni rear grip to powiem tak, z tych wszystkich używałem, powiem tak, najwięcej używałem tego Striped Grip Type z tego względu, że daje strasznie dużo mobility, czyli strasznie duże macie poruszanie, ale najgorsze jest to, że naboje po prostu latają po bokach. To jest najgorsze z tego wszystkiego, ale dużo osób też używało tego Grounded Grip Tape, z tego względu, że macie bardzo dużą kontrolę nad bronią i to jest też fajne, ale problem jest w tym, że wolniej przybliżacie celownik, więc najlepiej używać ten pierwszy, ale ten drugi jest dla tych, co lubią grać na dystans i mieć większą kontrolę nad bronią. Oczywiście optyka, czyli celowniki, to jak kto woli. Ja oczywiście często używam ten nowy, czyli Red Dot, ten tutaj. Nie, to ten używam, albo te dwa najwięcej używam. A ten stary jest w sumie najlepszy jak dla mnie. Te dwa są spoko, ale te już tamte następne to są już... Dużo osób też ten używa. Nie wiem czemu, ale ten też jest wielki taki celownik, ale ja go nie używam, tylko te dwa.
Te trzy pierwsze tylko używam. Perki najlepsze jak dla mnie to są FMJ, czyli Penetration, Bullet Penetration, czyli macie przebicie pancerzu, czyli szybciej czy przeciwnika zniszczycie, to też spoko. Jak niektórzy mają te bronie wolniejsze i duży magazynek mają, to się opłaca oczywiście. Szybciej przeładujecie broń, to jest też spoko. Wtedy macie zwiększoną mobility, czyli poruszanie. To też jest pomysł spoko, dużo osób to używa. Fast reload after kill, czyli jakoś wyeliminujecie, czy dostaniecie szansę, że szybko możecie przeładować broń. I chyba to jest, nie wiem na ile sekund to jest, że chyba od razu jak przeładujecie broń, to od razu macie przeładowaną. Czyli macie w sumie tutaj, czyli reload speed. Tak naprawdę pomiędzy tą rzeczą, sleight of hand, i pomiędzy tą ostatnią, to lepsze to jest ta ostatnia rzecz z tego względu, że zniszczycie, szybciej przeładujecie. I to jest w sumie to samo, macie dwa w jednym i to jest lepsze od tamtego. A ogólnie najlepsze rzeczy z tych wszystkich to są oczywiście FMJ, czyli Penetration Bullet, najlepszy to jest. Light Hip Fire to jest najlepsze z tego i Fast Reload Kill. To są trzy najlepsze z tych wszystkich perków rzeczy. Więc tak, muzzle. Muzzle to jest w sumie tylko dodawane, możesz użyć na rifle, czyli na karabinach, o to chodzi. Tych rzeczy, bo na SMG nie możesz to użyć. To są w sumie tłumiki, które możecie używać, a tak naprawdę najlepsze tłumiki na to to jest, jak ktoś chce grać typowo pod kontrolą broni albo pod szybkość, no to oczywiście Off Light Compensator to jest najlepsza rzecz na tą broń. Też dużo osób używa tego RT Light Muzzle Brake, też jest spoko, bo wszystko na plus daje tak naprawdę i to też jest dobre. To w sumie, nie, to jest w sumie jeden z najlepszych tłumików na rifle, bo on daje w sumie praktycznie wszystko na plus i polecam bardzo ten attachment. Mam nadzieję, widzę, że wam wszystko wytłumaczyłem w tym odcinku, wszystkie najlepsze dodatki do broni. Jak coś przeoczyłem, to wiecie, co robić, łapkować, subskrybować. Napiszcie w komentarzu, jak coś przeoczyłem. No to nara.